Cześć, witam Cię na moim kanale Historia i Wos z doktorem Andrzejem. Tak, to ja, Twój ulubiony nauczyciel z historii wiedzy o społeczeństwie, to Twój ulubiony pan na kanale, który co robi? No, ostatnio zajmuje się tym, a mianowicie wskazuje swoim fantastycznym maturzystom, uczniom, kursantom to, na co należy zwrócić uwagę, przygotowując się do egzaminu maturalnego z historii z wosu. Tym razem jesteś ze mną na spotkaniu dotyczącym wiedzy o społeczeństwie. Tym razem będę analizował dział prawa, który nazywa się prawami człowieka. Bardzo ważne zagadnienie. I teraz chcę powtórzyć to, o czym mówię od początku, prowadząc tutaj właśnie takie zajęcia powtórkowe. Mianowicie po pierwsze, ja tylko przywołuję według mnie rzeczy najważniejsze. Nie wszystkie najważniejsze, no nie jestem w stanie w przeciągu kilku minut wszystkich najważniejszych, wszystkie najważniejsze rzeczy tutaj przywołać, o wszystkich najważniejszych rzeczach powiedzieć. Nie, to są tylko pewne sygnały. Ja zdaję sobie sprawę, że pewnie oglądacie i mówicie, kurczę, brakuje mi jeszcze tego i tego, dlaczego Smoliński o tym nie powiedział? No, dlatego, że to jest po prostu pewnego rodzaju wybór. I jeśli czegoś Wam brakuje, to zapraszam na mój Instagram. Tam proszę zadawać pytania. Jeśli chcecie, żebym coś rozszerzył, to po prostu proszę o tym napisać i postaram się to dla Was zrobić. Następna bardzo ważna kwestia. Tak jak tutaj sygnalizuję Wam pewne rzeczy, to to jest przekaz merytoryczny, ale także kończę takie nasze spotkanie analizą co najmniej dwóch zadań maturalnych. I rozmawiamy o tych zadaniach maturalnych, przedstawiam je i mówię, jaka powinna być odpowiedź. Teraz, dlaczego jest to ważne? Nie tylko dlatego, że dobrze napisany egzamin maturalny z historii czy z wosu to jest wiedza i umiejętności, ale także dlatego, bo chcę, żebyś zobaczył, w jaki sposób ja uczę. W jaki sposób uczę w szkole, w jaki sposób uczę swoich kursantów na zajęciach kursu grupowego z historii lub wiedzy o społeczeństwie oraz w jaki sposób uczę na kursach online na swojej autorskiej platformie. Tak jak mnie teraz widzisz, to tak mnie znajdziesz właśnie w tych kursach. Co to są prawa człowieka? Więc najłatwiej wyszczególnić to w sposób następujący. Prawa człowieka przysługują każdemu człowiekowi od chwili poczęcia. I teraz są systemy prawne, które twierdzą, i to jest bardzo ciekawe, że nie od chwili poczęcia, tylko od chwili urodzenia. I są one niezbywalne, są powszechne, są podstawowe i są niepodzielne.
Przysługują nam ludziom dlatego, że po prostu jesteśmy ludźmi. Stąd pojęcie prawa człowieka. I proszę zwrócić uwagę na te określenia powszechne, niezbywalne, podstawowe i niepodzielne. Oczywiście możesz w tym momencie powiedzieć, no ale przecież świat jest tak skonstruowany, że na przykład w Korei Północnej te prawa człowieka nie są przestrzegane lub na przykład w Indiach te prawa człowieka nie są przestrzegane tak, jak powinny być na całym świecie. Tak, tylko że pamiętaj proszę o tym, że takie prawa są i one powinny być przestrzegane. My mamy prawa się nich domagać się przestrzegania tych praw człowieka. I teraz co to także jeszcze w praktyce oznacza? No możesz się teraz zastanowić nad tym, jaka jest historia prawa człowieka, czy w ogóle praw człowieka. Kiedy w ogóle takie pojęcie się pojawia? No, można by powiedzieć, że definicyjnie pojęcie prawa człowieka pojawia się, pojęcia takie dotyczące praw człowieka pojawiają się w okresie oświecenia. No bo przecież wtedy masz dwa dokumenty, które, w których pojawia się pojęcie prawa człowieka i to jest Deklaracja Niepodległości Stanów Zjednoczonych, gdzie jest mowa o prawie człowieka do dokonywania wyboru, o prawie do wolności oraz w Europie, we Francji Powszechna Deklaracja Praw Człowieka i Obywatela. To jest jeden z tych dokumentów, które rozpoczynał tak zwaną rewolucję francuską. No ale generalnie historia praw człowieka sięga kilka wieków. No tutaj można by podać, że za początek takiego, takich skodyfikowanego prawa, praw człowieka, takich skodyfikowanych należy uznać Wielką Kartę Swobód w Anglii z roku tysiąc dwieście piętnastego. Ta Wielka Karta Swobód została wydana przez Jana Bez Ziemi. To także jest Złota Bulla króla węgierskiego Andrzeja drugiego. To na przykład popatrz z historii Polski, to są nasze przywileje. Tak, przywilej chociażby wiedeńsko-krakowski, który mówił o tym, że nie można aresztować bez wyroku sądowego. To było nic innego jak kształtowanie się praw człowieka. Z perspektywy współczesnej o kodyfikacji i przestrzeganiu praw człowieka w formie powszechnej możemy mówić od zakończenia drugiej wojny światowej. Temu także służy cała instytucjonalność, czy wszystkie te instytucje globalne, chociażby jak Organizacja Narodów Zjednoczonych, Rada Europy, czy Unia Europejska, czy z perspektywy polskiej nasza konstytucja, gdzie są zapisane prawa człowieka, zasady przestrzegania oraz gdzie są podane procedury prawne, gdy czujemy, że nasze prawa człowieka nie są przestrzegane. Ale wracając jeszcze do samych praw człowieka. Oczywiście można by tutaj się zastanawiać jeszcze nad tym, czy one są w jakikolwiek sposób pogrupowane, czy na przykład są w jakiś sposób podzielone. No i jak wiesz, prawa człowieka są podzielone na generacje. I to jest następne bardzo ważne pojęcie, na które chcę, żebyś zwrócił uwagę. I generalnie możemy powiedzieć, że współcześnie mamy, czy spotykamy się z trzema generacjami praw człowieka. Coraz częściej mówi się o tym, że niedługo pojawi się czwarta generacja praw człowieka. Najważniejsza z tych czterech generacji, z trzech, no, będę używał takiego sformułowania, tej klasyfikacji, z tych trzech praw człowieka jest pierwsza generacja. Pierwsza generacja praw człowieka i są to przede wszystkim prawa dotyczące naszego życia, bo pierwsza generacja praw człowieka to są, to jest prawo do życia, to jest prawo do wolności, prawo do posiadania majątku, prawo do wolności słowa, prawo do przemieszczania się. To są te podstawy. I teraz to są tak zwane prawa negatywne. Co to znaczy? Oznacza to, że jeśli ktokolwiek w przestrzeni globalnej lub w przestrzeni indywidualnej ogranicza lub łamie prawa pierwszej generacji, podlega działalności systemu sądowniczego. Nie wolno tego robić. Chyba że, jeśli chodzi o prawo do wolności, to jeśli zostanie przez nas złamane prawo, wtedy wymiar sąd, wtedy wymiar prawa, czyli wymiar sądowniczy, czyli inaczej sądy mogą ograniczyć nasze prawo do wolności, ale to wynika z naszego zachowania. Pamiętaj o tym bardzo proszę. I te prawa pierwszej generacji są szalenie ważne. Prawa drugiej generacji, tak zwane prawa pozytywne, to są przede wszystkim prawa ekonomiczne, to są przede wszystkim prawa socjalne, to jest na przykład prawo do urlopu, to jest prawo do opieki zdrowotnej. Pamiętaj o tym, proszę. I dlaczego one są pozytywne? No, takie prawa wyznacza państwo jako instytucja i państwo zobowiązuje się do przestrzegania tych praw. Jeśli chodzi o prawa trzeciej generacji, to to są tak zwane prawa solidarnościowe, prawa grupowe.
I jeśli chodzi o tą czwartą generację, no to tutaj wymieniane są na przykład prawo do czystego powietrza, czyli takie prawa środowiskowe, obecnie coraz bardziej ważne. I tyle ogólnie, jeśli chodzi o prawa człowieka. Następnym bardzo ważnym zagadnieniem w tej przestrzeni są instytucje oraz akty prawne, których zadaniem jest pilnowanie, czy są przestrzegane prawa człowieka. Zacznijmy od tej sfery globalnej. Tak jak już wspomniałem, organizacją globalną, której głównym celem między innymi jest stanie na straży praw człowieka, jest Organizacja Narodów Zjednoczonych. I takim aktem prawnym, pierwszym najważniejszym aktem prawnym, w którym jest mowa o przestrzeganiu praw człowieka, to jest Deklaracja Narodów Zjednoczonych. Drugim Powszechna Deklaracja Praw Człowieka, O N Z-owska. No, jeśli jest tutaj, są akty prawne, to są też instytucje, które stoją na straży przestrzegania praw człowieka. Jeśli czujemy, że nasze, że prawa człowieka nie są przestrzegane, to wtedy możemy się do tych instytucji odwołać. Z perspektywy europejskiej to jest to z jednej strony Rada Europy, to są instytucje unijne, bo należymy do Unii Europejskiej. Z perspektywy naszej polskiej to są to sądy, trybunały, a zakres i kompetencje praw człowieka, czyli przestrzegania praw człowieka oraz tryb, gdy czujemy, co należy zrobić, gdy czujemy, że nasze prawa człowieka nie są przestrzegane, to także określa podstawowy akt prawny, czyli konstytucja. Oczywiście tu trzeba pamiętać o tych gałęziach prawa, czyli prawo prywatne i czy prawo publiczne, ale tu też trzeba pamiętać o tym, że prawo karne, prawo cywilne, prawo administracyjne, ono jest oparte na zasadach przestrzegania praw człowieka, na prawach człowieka. I jeśli pozwolisz, przejdźmy teraz do arkusza, do zadań maturalnych zaproponowanych przez Centralną Komisję Egzaminacyjną. Chcę takie dwa przykładowe zadania z Tobą przeanalizować, tak jak już powiedziałem na początku, gdzie pokażę Ci, w jaki sposób potrafią zapytać o prawa człowieka. Zapraszam Cię do zbioru zadań maturalnych z wiedzy o społeczeństwie. Ten zbiór jest zamieszczony na stronie Centralnej Komisji Egzaminacyjnej. Poniżej, ma, poniżej masz link, jak znaleźć ten zbiór i jeśli już jesteś, to zobacz proszę, przeanalizujemy sobie zadanie sto dziewiętnaste i zadanie sto dwudzieste właśnie z tego zbioru zadań z wiedzy o społeczeństwie. Zadanie sto dziewiętnaste. Rozstrzygnij, czy autorom powyższych słów blisko jest do haseł uniwersalizmu praw człowieka. Odpowiedź uzasadnij.
I czytamy źródło. Oświadczenie Amerykańskiego Towarzystwa Antropologicznego z tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku. Źródło. Normy i wartości są względne, zależne od kultury, z której pochodzą, więc każda próba formułowania postulatów wyrastających z przekonań czy norm moralnych jednej kultury musi w tej mierze uniemożliwić objęcie jakąkolwiek deklaracją praw człowieka całej ludzkości. To, co w jednym społeczeństwie uważa się za prawa człowieka, w innym albo w tym samym, lecz w innych czasach uchodzić może za antyspołeczne. No przecież to jest, tutaj odpowiedź jest szalenie prosta, wracam do pytania. Rozstrzygnij, czy autorom powyższych słów blisko jest do haseł uniwersalizmu praw człowieka. Oczywiście, że nie jest blisko i to jest odpowiedź, teraz uzasadnienie. Nie jest blisko, ponieważ w tym źródle jest normowanie powszechności. Tu nie ma powszechności, nie ma równości praw człowieka, no bo przecież jest zapis. Normy i wartości są względne, nie bezwzględnie dla wszystkich równe, tylko względne. I tutaj w tej sytuacji możemy ten początek tego źródła zacytować. Pamiętaj, jeśli nie ma w zadaniu zacytuj, ja zawsze tego uczę swoich maturzystów, swoich kursantów, to nie cytujemy, ale tutaj możemy ten fragment pokazać, że to nie jest bezwzględne, to nie jest równe. I następnie to, co w jednym społeczeństwie uważa się za prawa człowieka, w innym albo w tym samym, lecz w innych czasach, uchodzić może za antyspołeczne. No nie, przecież prawa człowieka są powszechne, równe, podstawowe i niezbywalne. A tutaj w tym zapisie oczywiście tego nie ma. I to jest odpowiedź na pytanie. Teraz zadanie sto dwudzieste. Jest to fragment dokumentu. Podaj nazwę zacytowanego dokumentu dotyczącego praw człowieka. Jan z Bożej Łaski, król Anglii, pan Irlandii, książę Normandii i Akwitanii oraz hrabia Andegawenii. Przekazuje pozdrowienia. Człowiek wolny nie może być ukarany za wykroczenie inaczej jak tylko stosownie do rodzaju czynu, zaś za wszelkie przestępstwo według jego charakteru. Żaden człowiek wolny nie może być pojmany ani uwięziony, pozbawiony mienia, wyjęty spod prawa, wygnany lub w jakikolwiek sposób ciemiężony i ani przeciwko niemu, ani wystąpimy, ani nikogo nie wyślemy inaczej, aniżeli na mocy prawomocnego wyroku wydanego przez jemu równych według prawa krajowego.
Ponieważ na początku mamy Jan z Bożej Łaski, król Anglii, więc wiemy, że chodzi o Jana bez ziemi. Chodzi o Wielką Kartę Swobód, czyli podajemy, podaj nazwę zacytowanego dokumentu, Wielka Karta Swobód. Czy potrzebny tu jest rok? Oczywiście nie, bo pytają tylko o nazwę dokumentu. Jeśli ktoś zna łacińską nazwę, Magna Carta Libertatum, także może to wpisać. Jedna i druga odpowiedź jest dobra. Mam nadzieję, że było to dla Ciebie czytelne. Jeszcze raz podkreślam, to są tylko pewne wskazówki do tego, na co należy zwrócić uwagę właśnie w tej sferze tutaj praw człowieka. Dziękuję i do zobaczenia.